Zaskroniec. A właściwie jego wylinka, skóra, ale patrzcie. Mega byk. Pokażę wam coś.
Cześć! Hej!
<laughs> Żeby nie było, że tylko Natalka kosi trawę, to to nie jest prawda, bo ja też. Co toś tak dymi? Moje stanowisko. Kosimy trawę, patrzcie to, jeszcze tyle zostało. O! Słyszę świerszcza. Dzień dobry, witam wszystkich. Dawno mnie tutaj nie było na tym kanale, nie było mnie w Polsce. Wróciłem z nowymi pomysłami. Myślałem, że będzie was tutaj mniej, że dużo ludzi opuści ten kanał, ale okazuje się, że jest was dużo więcej. Będzie się pojawiać teraz bardzo dużo filmów, będzie to yy, regularne wrzucanie na ten kanał. Stanę na nogi po trzech miesiącach bycia za granicą, ogarnę wszystko i zaczynamy nowe produkcje na kanale WołekTV.
Baisser la vitre, rassurer la mif, j'ai changé de vie, j'ai changé de vie. Y'a rien qui est acquis, des fois t'es l'abîme, tu perds c'est la vie, tu perds c'est la vie. Les caméras filment, mais j'ai pas envie de dévoiler ma vie, dévoiler ma vie. J'ai changé d'avis pour changer l'avenir, des années à vivre.